Były minister sportu Kamil Bortniczuk został nowym przewodniczącym zarządu wojewódzkiego Prawa i Sprawiedliwości na Opolszczyźnie. Jego nominacja stanowi element szerszej wymiany pokoleniowej, do jakiej aktualnie dochodzi w strukturach partii Jarosława Kaczyńskiego.
Poseł Kamil Bortniczuk ma czterdzieści lat, pochodzi z Głuchołaz. Z Prawem i Sprawiedliwością związany jest od dwa tysiące drugiego roku, lecz ostatnio był jednym z liderów Partii Republikańskiej, z ramienia której pełnił urząd ministra sportu w rządzie Mateusza Morawieckiego. W sobotę Republikanie połączyli się z Prawem i Sprawiedliwością. Tym samym Kamil Bortniczuk powrócił na łono środowiska politycznego, w którym rozpoczynał swoją działalność publiczną.
Będę chciał przekonać wszystkich, zgodnie z tym, jak ta sytuacja faktycznie wygląda, że w tym trudnym czasie potrzeba zjednoczenia wszystkich ludzi, którzy są polskimi patriotami, którzy mają swoje poglądy nieco bardziej na prawo od centrum, albo właśnie w centrum, ale w tych absolutnie najważniejszych, kluczowych kwestiach jednak spoglądają raczej w prawą, a nie w lewą stronę.
Zastępczyniami Kamila Bortniczuka w nowych władzach wojewódzkich Prawa i Sprawiedliwości będą europoseł Anna Zalewska i poseł Katarzyna Czochara. Ich celem jest programowa ofensywa przeciw pustosłowiu ekipy Donalda Tuska.
Wiem, kim jest, wiem, e, pamiętam też jego expose sprzed szesnastu lat i sam powiedział, że wyciągnął lekcję i, i tą lekcję było e, widać, słychać i czuć. Żadnych konkretów, bo e, szesnaście lat temu tych konkretów było ponad dwieście, e, z czego spełnionych może było pięć procent.
Nominację na członka zarządu wojewódzkiego PiS otrzymał natomiast przewodniczący klubu radnych tej partii w Opolskiej Radzie Miasta Michał Nowak. On też ma konkretne pomysły na swoją pracę.
Ten przekaz, który teraz jest nadawany, że Prawo i Sprawiedliwość to jest tylko osoby starsze, to są osoby z mniejszych miejscowości, żeby złamać ten przekaz, pokazać, że jesteśmy bardzo aktywni, bardzo zaangażowani w średnich miastach, w dużych miastach. Jesteśmy z ludźmi, rozmawiamy z ludźmi i później dzięki temu możemy te pomysły, które ludzie zaproponują, wprowadzić w życie.
Zmiany wprowadzone na Opolszczyźnie przez Komitet Polityczny PiS to element szerszego odmładzania partyjnych kadr. W województwie zachodniopomorskim przewodniczącym został były szef M S W I A Paweł Szefernaker. W województwie pomorskim na czele PiS stanął były rzecznik rządu Piotr Müller. W województwie świętokrzyskim była wiceminister sportu Anna Krupka. Natomiast były minister w kancelarii premiera Łukasz Schreiber pokieruje pracami partii Jarosława Kaczyńskiego w województwie kujawsko-pomorskim. Tomasz Gdula, Kurier Opolski.